W 19. konkursie telewizji lokalnych To nas dotyczy w kategorii społecznie wrażliwi najwyżej oceniona została praca naszej koleżanki Kamili Krawieckiej-Bryl. Jury urzekła tematyka oraz sposób wykonania programu, który powstał na zlecenie powiatu karkonoskiego i promował rodzicielstwo zastępcze.
Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Jeleniej Górze poszukuje kandydatów do pełnienia funkcji rodziców zastępczych w powiecie karkonoskim.
Pierwsze miejsce w kategorii społecznie wrażliwi zajęła
Telewizja Dami z Jeleniej Góry. Za pracę w rodzinie zastępcze autorstwa Kamili Krawieckiej-Bryl.
Na scenę zapraszamy Krzysztofa Błażejczyka.
Nominację także w tej kategorii.
Pierwszą nagrodę, tak zwany kryształowy ekran w imieniu zwyciężczyni, odebrał redaktor naczelny telewizji Dami Krzysztof Błażejczyk w trakcie uroczystej gali, która odbyła się w Sopocie.
Piękna nagroda na 30-lecie powstania telewizji Dami w Jeleniej Górze. Gratulacje oczywiście dla moich dziennikarzy, którzy tą nagrodę otrzymują.
To już czwarta taka nagroda w bogatej historii telewizji Dami. I możemy obiecać, że nie ostatnia. Skąd ta pewność? Ponieważ za każdym razem staramy się, aby nasze programy czy materiały informacyjne były na jak najwyższym poziomie. A widać, że takie podejście procentuje.
Chcesz zapewnić dzieciom pozbawionym opieki biologicznych rodziców odpowiednie rodzinne wsparcie? Możemy Ci w tym pomóc.